Pierw może się odniosę do tego kwestia, że pewna spółka handlująca złotem nie była niepokojona przez nadzór. Nieprawda. Była niepokojona i co więcej była niepokojona, mimo iż nie wynikało to z żadnej ustawy, a wynikało to z pewnej filozofii sprawowania nadzoru, że nadzór ma być aktywny, a nie pasywny. Uważam, że w wielu urzędach urzędnik jest urzędnikiem pasywnym. To znaczy, jak nie ma obowiązku coś zrobić, to bardzo chętnie czegoś nie zrobi. Tutaj urzędnicy mieli obowiązek interesować się nie tylko swoją działką, ale wszystkimi innymi zdarzeniami na zewnątrz, które potencjalnie mogłyby na ich obszar działalności wpływać. Więc ilość działań, które zostały podjęte przez nadzór od dwa tysiące dziewiątego roku do zdarzeń w roku dwa tysiące dwunastym była kolosalna. Co więcej, gdyby nie było tych wcześniejszych zdarzeń, sądzę, że ten temat jeszcze by się nawet przysłowiowo nie wysypał. Druga kwestia to jest kwestia pewnego rozstrzygnięcia. Nie chciałbym dzisiaj tego pytania na debatę wprowadzać, ale myślę, że tak, żeby każdy trochę się trochę zastanowił, taka bardziej praca domowa. Czy stabilność finansowa jest dobrem rynkowym, czy dobrem publicznym? Jeżeli jest dobrem rynkowym, to w jakimś sensie nadzór jest niepotrzebny. Tylko że dobra rynkowe, pokażę, czym się różnią, jak się różni sytuacja w równowadze ogólnej dla dobra rynkowego, jakim jest usługa finansowa, a jakim jest, są dobra, dobra na przykład szybko zbywalne, ale za chwilę. Jeżeli jest dobrem publicznym, to znaczy, że państwo ma nie pewnego rodzaju chęć się tym zająć, lecz ma obowiązek się tym zająć. A z obowiązku wynika to, że ono nie może kontestować i obserwować, tylko ono w jakimś sensie ma pewnego rodzaju rolę władczą. Rola władcza polega na tym, że państwo jako regulator określa reguły gry, a nie przygląda się, co tam się dzieje i jakie reguły są po prostu gdzieś tam trochę samowolnie wypracowane. Kolejny temat to jest kwestia wykluczenia finansowego, które tutaj troszeczkę zostało może nie tak nazwane, ale ten temat został w jakimś sensie w dyskusję wprowadzony. Otóż istnieją rozbieżne, w mojej ocenie, w debacie publicznej sposoby podejścia i rozumienia terminu wykluczenie finansowe.
Uważam, że jednym z najbardziej mylących definicji tego pojęcia wykluczenie finansowe jest to sytuacja, jeżeli klient idzie do banku albo do instytucji finansowej i nie jest w stanie dostać kredytu, bo ma za niską zdolność finansową. Nie podzielam takiej definicji, ta definicja jest błędna. Definicja w mojej ocenie bliższa prawdy jest to definicja, w której klient, który nie mając zdolności finansowej, mimo wszystko ze względu na zbyt liberalne podejście w obszarze zarządzania ryzykiem poprzez proces badania zdolności kredytowej, otrzymuje możliwość zaciągnięcia kredytu, wzięcia kredytu bądź wzięcia pożyczki, a w rezultacie nie jest w stanie jej spłacić. W rezultacie wpada w pętlę zadłużenia, która sprawia, że nie tylko nie jest w stanie spłacić tego, ale traci inne składowe majątku, a w rezultacie właśnie dochodzi do wykluczenia finansowego. A więc w mojej ocenie to nie jest kwestia tego, że ktoś idąc do banku nie otrzyma kredytu, tylko że otrzyma, chociaż nie powinien. To jest dużo bliższe, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju parafrazację tego trochę szerszego, szerszego problemu. Kolejna kwestia, która została poruszona, ile nadzoru i kwestia także, także zarządzania ryzykiem w rozumieniu nadzorczym. Rzeczywiście, to jest kwestia tak zwanego nadzoru adekwatnego. Za dużo nadzoru, konsekwencja jest taka, że to jest tak kosztowne, że jest antyrozwojowe z punktu widzenia gospodarczego. Zbyt zduszony sektor finansowy nie jest korzystny dla budowania trwałych fundamentów wzrostu gospodarczego. Z drugiej strony zbyt mało nadzoru to jest ten poziom ryzyka, którego, który przykładowo w Polsce się nie zmaterializował. Dam przykład. W krajach O E C D, w krajach nie, nie, nie zawężmy grupę, w krajach tylko G dwadzieścia, dwudziestu największych gospodarek świata, w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dziewiątego skala pomocy publicznej była na poziomie trzy i pół procent P K B. Gdyby Polska była bliska tej średniej w tamtym okresie dla tych państw grupy G dwadzieścia, to polski podatnik poprzez działania państwa musiałby się złożyć na kwotę około pięćdziesięciu miliardów złotych, żeby wspomóc dokapitalizować instytucje finansowe. To się nie stało. Oznacza to, że dobrze prowadzona polityka nadzorcza de facto zabezpieczyła podatnika przed negatywnymi, potencjalnymi, hipotetycznymi skutkami tak zwanych upadłości bądź zaburzeń w sektorze finansowym. A więc oznacza to, że dobry nadzór jest dobry. Ale jeszcze idźmy krok dalej. Przydatny. Jest po prostu, bardzo ma dużo korzyści wartości, ma dużo, jest dużą wartością.
Niesie w sobie dużo, dużo i dużą wartość ekonomiczną.
Ja chciałem zadać panu
Także czekamy na pracę habilitacyjną specjalistów.
Ale to będzie troszeczkę inny temat. <laughs>
pytanie panu prezesowi Gaździe, bo nie ukrywam, że trochę się zdziwiłem, że pan z takim entuzjazmem przyjął objęcie skoków nad nadzorem K N F-u, bo można było odnieść wrażenie, że skoki walczą długo i namiętnie, żeby tego, tym nadzorem być, nie być objętym. Co pan jako szef tej instytucji, co państwa klienci zyskali na tym nadzorze i na tej nowej ustawie?
To ja już o tym mówiłem, że po pierwsze system skoków nie jest monolitem i ja tutaj nie jestem specjalnie jakoś skrajny, mam stanowisko nieskrajne, są skoki bardziej pozytywnie nastawione do nadzoru. Natomiast co zyskali nasi członkowie, nasi stali klienci? No to przede wszystkim wzrosło zaufanie poprzez objęcie skoków Bankowym Funduszem Gwarancyjnym, czy ochroną Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. I mimo że dopiero pod koniec listopada będzie to rzeczywistość, już dzisiaj widać, widać tego efekty.
Czyli widać, przepraszam, czy widać liczbę, widać to w liczbach, większa liczba depozytów, większa liczba klientów, tak?
Ja myślę, że trzeba tutaj dodać, że z punktu widzenia klientów będzie bardzo ważne wprowadzenie pewnych dodatkowych mechanizmów zarządzania ryzykiem, między innymi obowiązkowo, jak sądzę, uczestnictwo wszystkich skoków w wymianie informacji, a z tym było różnie. Pomimo wieloletniego namawiania z niektórych systemów wymiany informacji skoki nie, uczestni- nie, nie korzystały. Druga sprawa także wprowadzenie pewnych obligatoryjnych wymogów dodatkowego bezpieczeństwa w postaci niewielkiej, ale ważnej porcji posiadanego kapitału dla równoważenia ryzyka w przypadku, gdyby pewna część kredytów się zepsuła, co jest naturalnej, naturalną konsekwencją działalności pożyczkowej, szczególnie w sytuacji takiej troszeczkę niestabilnej.